Żebym odpoczął, odpocz, odpoczął od czarnej, chce mnie wziąć do Tajlandii.
To twój live, ty wiesz. Co chce ktoś w Tajlandii?
Do Tajlandii mnie gość chce wziąć. Rozumiecie to? To jest zajebiste.
Zrobię ci fryzurę. Uczesamy.
Jeszcze mi zrobi, ale mam nadzieję, że mnie w trakcie jak przylecę, to mnie nie zgwałci.
Już rób albo kończ. Jak chcesz.
Ale co? H dwa O. Dobry, dzień dobry, witam was wszystkich. E, Angela prowadzi tego live'a, oczywiście tak, jest moim przyjacielem. E, tutaj nie ma żadnych akcesów przemocy.
Akcesów. Nie asesów.
<laughs> Nie ma tu żadnych akcesów przemocy. Nie ma tutaj żadnego kurwa pierdolenia się jak szmatę, o tak powiem. Chuj, szczerze to powiem. Tutaj się nikt nie pierdoli. Ja tu odpoczywam, w szpitalu byłem. <laughs> I kurwa wróciłem. I trochę też źle skończyłem. Jaka ciąża? Przecież Angelo nie jest w ciąży. <laughs> Nie wiem, oni kurwa robią... A, w sumie powiem wam tak chyba, bo kurwa za dobre plemniki, bo kurwa go wyjebało.
Ja tylko chciałam powiedzieć, e, że odkąd jest pogromca, jestem szybszy niż czarna. E, rzeczywiście e, nie remont stanął, <laughs> ale z tego powodu, że po prostu mm, nie mogę się starać, dlatego że wiadomo, mm, pogromca zagromił i dlatego e, spodziewamy się niedługo następnego małego pogromcy.
<laughs> Nie możesz się schylać.
No, on ci nie pojedzie, to zaora. Oczywiście dzieci. Niestety mam P H M bliźniaki, dlatego tak szybko. W dwóch tygodniach.